Mój ostatni odcinek z Fortnite'a wrzuciłem siedemset pięćdziesiąt sześć dni temu. I od tamtej pory raczej nie zdarzało mi się w niego grać. Zobaczymy, co dostaliśmy na konto od tamtej pory, bo wiem, że dostawałem bardzo dużo rzeczy. Szczególnie, że miałem cały czas wykupiony abonament. Zobaczymy, co się zmieniło i przede wszystkim sprawdzimy, czy warto wrócić do Fortnite'a w nowym rozdziale siódmym. Film jest stworzony we współpracy z Epic Games, ale nie zaważy to na mojej szczerej opinii. Boom! Uuu. I najlepsze jest to, że jedyne co wiem o rozdziale siódmym, to to, że nie bez powodu Epic zaprosił naszą skromną ekipkę do Los Angeles, bo nowa wyspa jest inspirowana zachodnim wybrzeżem U S A. Ponadto byliśmy zaproszeni do kina Quentina Tarantino i oglądaliśmy tam krótki film Kill Bill Zemsta Yuki, więc obstawiam, że w sklepie albo w karnecie będzie strój właśnie z Kill Bill. Nie przedłużając, zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, co najbardziej się wam podoba w tym sezonie. Dobra, logujemy się! Let's go! Fortnite Crew Benefits. Dobra, powiem tak, widzowie, generalnie, o Jezu, ile tego jest, ty! To jest jedna strona, druga strona, trzecia strona, czwarta strona, piąta strona, szósta strona, siódma strona, ósma strona, dziewiąta, dwunasta, czternasta, piętnaście stron nowych przedmiotów, nie? Jakby... <laughs> Ej, dobra, szczerze tego się nie spodziewałem. sto siedemdziesiąt osiem przedmiotów. Co to jest? To nie koniec! Let's go! Ej, dobra, mówiłem, że to będzie. Claimujemy. No ile tego jest? Nie, no to jest masakra jakaś. Dobra, ty, jakiegoś pieska dostaliśmy, ale fajny. trzydzieści jeden przedmiotów kolejnych. Tutaj mamy emotkę, od rzędki dostaliśmy. Przeszliśmy wreszcie przez nasze wszystkie rzeczy, które dostaliśmy. Dobra, zanim odpalimy grę, muszę jeszcze na szybko przejrzeć karnet. Na wejściu mamy pannę młodą. Ej, mamy jej motor jako, jako, jako glider, jako lotnia. Jo, mamy katanę na plecy. Coś pięknego. Ej, wygląda jak taka typowa influencerka, nie? <laughs> Yo, Kingston. Ej, dobra, ten strój jest totalnie, totalnie mocny. Marty McFly. No way! B- Nike z powrotu do przyszłości. Wiecie, że one kosztują jakieś osiemdziesiąt tysięcy złotych w, w, w prawdziwym życiu? Dokładnie w tym momencie dałem sobie cel, by w tym filmie odblokować jeszcze te buty. Bo zawsze mi się one podobały, a ponadto dobrze fitowałyby z moim głównym outfitem. Ale do niego przejdziemy zaraz. Miles Cross. No wygląda badasowo, tak szczerze. Ciemny Voyager. Ej, wygląda dosłownie jakby był z trzeciego albo czwartego sezonu z rozdziału pierwszego, nie?
Do gierki będę miał trzy podejścia i jeśli ani razu nie wygram, będę musiał wydać tysiąc złotych na fałdolce. No więc fajnie by było jednak coś ugrać. Pierwszą gierkę zagramy sobie w trybie klasycznym z budowaniem, a resztę gierek zagramy sobie bez budowania, jeśli nam źle pójdzie. Wy widzowie oczywiście możecie sobie odpalić klasyczny oraz oczywiście reaktywację, którą też uwielbiam, ale której dzisiaj nie będziemy grać akurat. Nie przedłużając, gra numer jeden. Skłamałbym mówiąc widzowie, że pierwszy raz widzę to na oczy, ale miałem okazję to zobaczyć równolegle z Jacobem, Kepciem, Konopem i kilkoma innymi osobami, z którymi byliśmy w Los Angeles na właśnie zaproszenie Epic Gamesa. Dobra, ej, tu za dużo trochę ludzi chyba będzie, co? Bam! Lecimy widzowie. Nasz pierwszy landing. O, myślę, że możemy tutaj sobie walnąć. Chcieliśmy tam po drugą stronę mapy, no ale trudno. Na prawo od nas konspiracyjny kanion. No wygląda, jakby tutaj jakieś konspiracje robili rzeczywiście. Ta wyspa, na której aktualnie się znajdujemy, jest inspirowana zachodnim wybrzeżem U S A, czyli chociażby Los Angeles. Mamy na niej takie miejscówki jak Bulwar Battlewood, co jest oczywiście nawiązaniem do Hollywood. Piaszczysta połać, dziwno kraina, skromne szczyty, wyboista zatoka, czy konspiracyjny kanion, który dosłownie przypomina pustynię, której możemy uświadczyć w momencie, kiedy kierujemy się z Los Angeles do Las Vegas. Więc naprawdę w tym rozdziale imersja jest ogromna. Nie no, ile ludzi tutaj leci! Chłopy niżej ode mnie! Będzie wywrotka, nie? Dobra, ej, ten budynek wygląda całkiem git. Dobra. Dobra, tutaj jest typo. O Boże, ale to meltuje! Ej, dobra widzowie, chyba jest jakiś nowy model strzelania, nie? No właśnie, a strzela mi się tak dobrze ze względu na, po pierwsze, nowe bronie, których jest naprawdę masa, a dodatkowo przez nowy model strzelania. Moim zdaniem jest on znacznie lepszy niż ten, który mieliśmy ostatnio, a w połączeniu z brońkami, które nie są jakieś futurystyczne i wiecie, wymyślne, tylko są takie jak w klasycznym Fortnite, można by rzec, powoduje, że naprawdę strzelanie jest bardzo, bardzo przyjemne. Jak się okazuje, nie chyba, tylko rzeczywiście jest. Dobra, bierzemy co popadnie, widzowie. Bierzemy co popadnie. Przydałyby się nam oczywiście jakieś kewy. Dobra, mamy to, mamy to. Przyleciał do nas tutaj balon, nie? Na razie go nie potrzebujemy raczej. O! Dobra, jednak potrzebujemy. Bierzemy snajpkę, bierzemy to. Ej, dobra, ja lecę z tym balonem! Ile tu tych rzeczy jeszcze jest? O mój Boże. <laughs> Ej, to jest coś pięknego, widzowie, nie? Ej, dobra, gdzieś tu typy są. Gdzieś tu są typy. Oho. Boom! Let's go, widzowie! Ej, ta strefa jakaś dziwna jest w ogóle. Ej, ta strefa w ogóle nie jest równoległa, nie jest równomierna. A to co? To jest jakiś jetpack? Ej, to jest jetpack chyba! Ej, yo! Ej, to jest strój wiewiórki! Ej, normalnie sobie tym latamy. Ale to jest do rotowania dobre, ale to jest do rotowania dobre. Dobra, są na górce. Dobra, szybko bierzemy rzeczy. Ty, no typ tu jest. Aha, na low hub się. Dobra, zrobimy sobie takiego base'a tymczasowego. Ty, ktoś mi tu chodzi. Już nie?
Dobra, już nie. Ty, no jest luz, ty jest luz. <gasps> Ej, tu jest katana. Tu jest znacznik katany, dobra. Powiem tak. Jak widzę znacznik katany, widzowie, to mam tylko jedno w głowie, nie? Ej, dobra, tu się wchodzi. Dobra. Let's go! Let's go! Mamy katanę. O, dobra. Dobra, nie, ja stąd... Ja stąd uciekam na razie. A na razie się odsunę de de deli delikatnie. Dy, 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 dy. Oni do mnie strzelają! To normalne, że do mnie strzelają, ale nie wiedziałem, że, że aż tak mocno będą. Dobra, jak się ich tutaj wyczyści? Bam, jeden. Bam, druga. Jednak nie. Dobra, żegnam panią serdecznie. Ej, dobra, ile tu jest rzecz? Aha. Dobra, gościu, palisz, palisz gumkę. A tutaj kolejny, siema, snajper. Oho, dobra, sie, siemanko. Ja muszę ammo, ja muszę ammo pozyskać. Błagam, jakieś ammo do snajpki. Dobra, mamy. Ej, ale te miejscówki są totalnie hollywoodzkie tutaj, widzowie, nie? Dobra, ale czy ja powinienem tak dygać przed jakimś typkiem? Bam. Stamtąd też! Dobra, ten krakt. Wjeżdżamy w niego. Dobra, ja jednak jestem, ja jestem jednak na mele słaby. Ja jednak sobie z tyłu gdzieś tutaj stanę i o. Będę czekał, aż go strefa może zniszczy de delikatnie. Dobra, zlutujmy trochę. Typki nam gdzieś uciekły. Dobra, jednak nie. Dobra, ja stąd palę gumkę. Delikatnie. O nie, no ty poza mną jedzie, no. Nie no, chłopie. Dobra, i jak to... Jak się tym rotuje, nie? To jest coś pięknego. Dobra, szybki healek. Jesteśmy w tym momencie w Laboratoria Innolopol. Ej, ale powiem wam, widzowie, nie? Te brońki, które są teraz nowe, coś pięknego, naprawdę. Ja jestem wielkim fanem tych nowych weaponów wszystkich, które są. To już nie jest takie, wiecie... O! O mój Boże, dobra, coś pięknego tu się pojawiło w tym momencie. Snajpa czy to? Snajpa nam dużo dała. Z tego miecza to ja jestem słaby strasznie. Ale dobra, miecz do przemieszczania. Dobra, to już nam nie będzie potrzebne. Może głupota, że tam to wyrzuciłem, ale trudno. Bierzemy zadanie. Dobra, przemieszczamy się mieczykiem naszym. Ten miecz jest dobry do przemieszczania, ja nie potrzebuję niczego innego już. W ogóle jak sobie tutaj tak biegam, to widzę, że jest naprawdę bardzo dużo nowości. I co ciekawe, jak sobie wracałem właśnie samolotem z Los Angeles, gdzie właśnie byliśmy z Jacobem, Kepciem, Konopem i tak dalej, i tak dalej. To jako, że miałem Wi-Fi w samolocie, to sobie przeglądałem różne krótkie formy, shortciki i tak dalej. I dosłownie rzuciło mi się w oczy, że jak gracie sobie duo na przykład, albo z całą ekipą, to nie dość, że macie ten przedmiot, którym robicie sobie auto restart, czyli po prostu wstajecie na nogi po tym, jak sobie upadniecie. To znaczy, to akurat też macie na solówkach, ale jak jesteście powaleni, to dosłownie jesteście w stanie uciekać. Możecie robić fikołki, korzystać z jakichś bounce padów i tak dalej, czy naprawdę całego otoczenia. I co ciekawe, restart bus, do którego zawsze trzeba było podchodzić i trzymać tą łapę i czekać, i czekać, i czekać, aż kogoś podniesiemy. No, to teraz jesteśmy w stanie wsiąść do takiego busa i normalnie sobie ziomeczka swojego wziąć na pakę i go po prostu restartować w momencie, kiedy jeździcie sobie furą. To jest totalnie powalone, niesamowite, naprawdę, to jest totalnie niesamowite. Cracked. Aha. Dobra, teraz było tak blisko, nie? Lecimy do gierki numer dwa. Kolorowe domki jak na Malibu, nie? Ej, niebieska skrzynia tam jest, chyba. Oby to nie był trolling, oby to nie był trolling. To był trolling. Dobra, potę walimy jedną. Kolego... Ale kolega z spraya dostał. Mamy? Mamy. Tyle mi do szczęścia trzeba, nie? Dobra, gdy typki się obijały, ja normalnie sobie kaskę uzbierałem na towarzysza, widzowie. Mówię, ja gram pod wina teraz. Kewik się przyda, chociaż forty chyba bardziej. <gasps> Dobra, ej, ta gra próbuje mi powiedzieć, że to jest chyba mój moment, nie? Dobra, biorę jednak to, biorę jednak to. Dobra, lecimy stąd. Wissia! I dobra, ogólnie jak pojedziecie sobie, w, jak jesteście w Los Angeles, nie? I sobie polecicie dosłownie kawałek nad L A, w stronę San Francisco, ale nie do San Francisco. Ej, skrzynka! No way! Uhuhu. Ale dobroci piękne. Skąd? Dobra, ty. E, e. Ale to bije! To ogólnie tam macie takie lasy i takie, wiecie, kaniony i w ogóle. Nie wiem, to jest to, nie, widzowie? Ja dosłownie, ja dosłownie wczoraj wróciłem ze Stanów, nie? Jakby ja mam jetlaga, ogólnie rzecz biorąc. Jakby ja, ja naprawdę się czuję, jakbym nie wrócił do domu. Po prostu jakbym został tam, nie? Coś pięknego. Oho. <gasps> Do, e, e, o kurde, faja, ty. Uuu, wow, wow, ui. Dobra, biorę to. Jak tu jest ładnie w ogóle, ty. Oho, typek chyba jest tutaj. A jednak nie. Dobra, żegnam pana. Uuu, uuu. Oj, oj, oj. Chociaż nie wiem, co lepsze. Chyba to. O, kolejni. <laughs> No to proszę pana, gdzie pan jest? O, główkę widziałem.
Dobra, rozsypał się. Chłopco normalnie Victory Royalka miał wbitego. Do widzenia dla pana. Ej, dobra, ja, ja chyba, ja chyba muszę się gdzieś ustawić, nie? Bo to chyba nie koniec tych fightów tutaj. Jak tu jest pięknie, nie? Ej, dobra, powiem tak. Ten rozdział jest przepiękny. Dosłownie jest przepiękny. Dobra, ja potrzebuję jakiegoś wysokiego punktu. Nie, to jest w drugą stronę, czyli musimy iść tam. Dobra, ja idę ze strefą po prostu, ja idę ze strefą. Tylko że strefa idzie tam. I tam bym mógł się wbić. To jest w strefie. Dobra, wbijam się tam. Dobra, chyba nie zlutowane. Wydaje mi się, że nikogo tutaj nie było. Nie ma nikogo. Dobra. Ale pie... Dobra, zlutowane jednak. Ktoś tutaj był. Kurczę, no, jakbyś mógł tak stanąć na sekundę dłużej. Tu mam nadychę, więc użyję sobie tego. Dobra, jeden. Dobra, gościu, ale ciebie strefa zeżre, ty wiesz o tym? Jakby zdajesz sobie z tego sprawę. Minus osiem. Dobra, no tak latać to możemy. Dobra, ej, to będzie chyba najlepsze. Poruszanie się tutaj ze strefą. Ałała. Dobra, jesteśmy w strefie, ale ktoś jest tutaj z nami, nie? I to jest trochę niepokojące. Dobra, lecę. Trochę jolo gierka, ale trudno. No to się strollowałem. Dobra. Nie no, trzeci! Jestem załamany, nie? Ostatnie, trzecie podejście. Jeśli teraz nie ugramy gierki, wydaję tysiąc złotych na fałdolce. Dobra, oby mój O G duch był ze mną, nie? Błagam. Dobra, jeden. Drugi. Dobra, healek zgarniamy. Dobra, wjeżdżamy tam, do koleżków. Git, mamy początek, generalnie. Dwóch na początku, teraz tutaj normalnie. Normalnie, widzowie, skrzyneczki sobie, walniemy szybciutko. Dobra, to jest git. O, ty mi się możesz przydać, shotguniku. Piękny, cudowny, kochany, niesamowity. Dobra. Ty też mi się możesz przydać, ty też.
Dobra, snajpka, git wjeżdża. Dobra, żegnam pana. Ty, dobra, tam się strzelają, tam się strzelają. Typy wszędzie, typy wszędzie. Dobijamy i lecimy w nich. Uuu. Żegnam pana. A pan drugi gdzie? Dobra, ja sobie biorę tutaj lotnię. Otworzymy sobie skrzyneczkę kolejną. Uuu. No nie no, fajnie jest, jest przyjemniacko bym powiedział. Ale ta miejscówka jest piękna, nie? Dziwno kraina. O! No jak to nie siadło? Jak mi się ammo kończy w snajperce mojej? Oho. Oho, dobra kolego, cześć. Dobra, dam mu spokój może już. Tutaj mi się bardziej podobało. Robimy akcję dojazd. <laughs> Nie wiem, czy ktoś tutaj jest, kogo można dojechać. Dobra, żegnam pana serdecznie. Dziękuję za lepszego shotguna, pozdrawiam. Pozdro, pozdro. Podwinka widzowie teraz, co? Last chance. Nie bez powodu się tak pocę, widzowie. Ta koszulka po to jest. Kebcio specjalnie tą koszulkę zrobił, żeby się totalnie w niej spocić. Co też uczynimy teraz. Dobra, żegnam pana. Nie wiem, ja nie umiem strzelać. Nie wiem, czy zauważyliście. Nie wiem, jakby nie wiem, nie, nie wiem, co wy koledzy tutaj chcecie zdziałać, tak szczerze. Jakby ja jestem w szoku, nie? Ja, ja, ja jestem w szoku. Siedmiu już na liczniku. Pozdro. Dobra, tutaj sobie podlecimy pięknie, elega- elegancko. Uuu, tylko kurczę, nie podoba mi się to, że tak kewów mamy mało. Ale Portefort mi się przyda. Czy wolimy kewy, czy Portefort? Dobra, ja biorę kewy, nie? Jakby kewy, ke, kewy to jest widzowie życie. Trzecia potka, dzięki. Charout. Dobra, jak ja tutaj na górkę z powrotem wjeżdżam. Enedymy tutaj, enedymy here. Gameplay z górki dzisiaj, widzowie, gameplay z górki. No chłopy ewidentnie stąd chodzili. Tutaj jeszcze skrzynki. No nic, dobra, ewidentnie coś tutaj możemy zrobić. Dobra, wzywamy zrzut. Zrzut mamy tysiąc... Nie, no trzysta metrów stąd, ty. No to jest git. Tylko gdzie on? Ojejku, on jest tam. No dobra. Będzie nam służył chyba do tego, żeby typków yy, sobie wysnajpić, co? Tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Ja nie wiem, czy ja, ja, ja chcę aż tam lecieć, nie? No i teraz pytanie, widzowie. Czy to jest dobry moment, żeby, <laughs> żeby tam pójść? I nowa strefa, moi drodzy, będzie... A gdzieś tutaj myślę, co? O, no jednak coś, coś tego typu. Ja bym się przemieścił może, co? To najgorsze jest to, że ja nie mam nic do przemieszczenia się. Więc jak się wbijam w fight'a, to się wbijam i już w nim jestem po prostu i tyle. No ale dobra, ty, no nikogo tu nie ma raczej. Rzut jak leży, tak se leży, normalnie, widzowie. No, gorzej jak ktoś na mnie pułapkę sobie zrobi. Dobra, to jest rzut kasy! O, wow. Specjalny nomad.
Ale ja nie chciałem tego! No dobra, ale to bym chciał już akurat, no, dzięki. Ja nie wiem, ja chyba z tej snajpy zrezygnuję na razie. Nie no, lepsza snajpa jest, Boże. Czym ja więcej ugram? Snajpą czy tym? No snajpa jest dla prosów. No to chyba lepiej, żebym jej nie brał. Jakie koło do naprawy Battle Busa zebrałem? Dobra, kusi mnie ta snajpa, nie? Trudno. Czterech zostało! Ty, no dobra, no to ta snajpa może być actually git. Tak swoją drogą, na całej mapie, poza tym, że oczywiście mamy nowe miejscówki, to jeszcze mamy dostęp do nowych bossów, których pokonanie nie dość, że da nam naprawdę potężny loot, to jeszcze dodatkowo jesteśmy w stanie zamienić się w tych bossów. Tym samym zyskując więcej punktów życia, tarczy, czy mieć na przykład nieskończoną staminę do biegania. No coś pięknego, naprawdę. Zdobywając coś takiego, jesteście w stanie naprawdę bardzo zmienić sobie rozgrywkę. Ej, dobra, oni tymi bossami są wszyscy. Jak ja chyba bez szans jestem, pozdro. Dobra, idę ze strefą. Robię tak. Chłopie, jak ty bossem jesteś jakimś. Nie no on... <laughs> Przynajmniej to nie jest jeden na jeden. Coś tego? Nie, nic, dobra, nic tego. No, tutaj gościu w G-klasie, fajnie. Drugi gościu gdzieś tutaj. Ej, dobra. Nie no, miałem mówić, że mnie nie widzi, nie? Dobra. Nara, szybko, szybko Kewik. Strefa leci. Chłopy się walą, chłopy się walą. Biją się! Dobra, lecę do strefy. Tam jest typ, jeden. Zjeżdżam tutaj niżej. Ty, on uwalił tego bossa chyba. To będzie zbyt sas, jak rozwalę tego slurp trucka. Pewnie tak. A czy to mnie interesuje? Nie. Mam jeden na jeden z typem, który jest bossem, nie? Nie no, ja mam przewalone. Ja legitnie mam przewalone. Dobra, teraz robimy tak. Żeby teraz zrobić tak. Dobra. Let's go. Ale mam lipę. Dobra. Ała. No chance. Słowo się rzekło. Trzy stówki wydane, kolejne i uwaga, kolejne. Wydaliśmy ponad kafla. I na co te pieniądze wydamy, zapewne zapytacie. <laughs> No i tak, widzowie. Raz.
I tym samym karnet skończony. O mój Boże! Zobaczcie, widzowie, jak ja wyglądam. Ja wiem, nie pasują te buty do mojego całego outfitu, ale to nie jest istotne. O G skin z dosłownie pierwszego karnetu bojowego, jaki istniał. O G żniwiarz. O G lotnia. I jedne z najdroższych butów, jakie istnieją na świecie. Sami bądź z ekipą pobierajcie Fortnite'a w tym momencie, korzystając z linku w opisie. Bawiłem się fenomenalnie przez ten cały czas. Dajcie znać, czy chcecie więcej Fortnite'a na tym kanale. <laughs> Szczerze, ja bym chciał.